Cześć!
Cześć! <laughs> Witamy Was w kolejnym odcinku Asów Nieruchomości. Dzisiaj w troszeczkę innym otoczeniu stwierdziłyśmy, że wykorzystamy ostatnie dni słoneczka i dzisiaj nagrywamy na zewnątrz.
Zdradzimy Wam, że na zewnątrz nagrywanie jest o tyle trudne, że robimy po raz piąty wstęp i mam nadzieję, że tym razem to już będzie to.
Tak, trochę nam przeszkadzają poruszający się ludzie, trochę nas krępują, ale no dobra, lecimy dalej.
Ale jesteśmy twarde, więc dzisiaj powiem Wam troszkę o willach Bukowska, bo jest to inwestycja, którą jakiś czas już mamy w sprzedaży. Natomiast y, wille cały czas zdobywają nowych właścicieli, a co najważniejsze jest to to, że one już stoją, są gotowe dla Was do oglądania i do zakupu.
Tak, i myślę, że to jest w dzisiejszych czasach bardzo duży walor, że można odwiedzić daną inwestycję, zanim się ją kupi. Można wejść do tych domów, można poczuć wnętrza i można wyobrazić sobie siebie e, mieszkających właśnie w takiej lokalizacji.
Tak, bo mogłybyśmy mówić Wam o zaletach typu mm, ogrzewanie podłogowe, rolety elektryczne, e, trzyszybowe, siedmiokomorowe okna, ale chyba nie o to chodzi, bo chcemy Wam powiedzieć, dlaczego wille naprawdę są fajne.
Tak.
To jest ta przestrzeń.
Przestrzeń, już jakby abstrahując od samego designu, który zakłada bardzo dużo elementów naturalnych, naturalnego drewna. Mamy tutaj elewacje drewniane, mamy płoty drewniane i to wszystko sprawia, że ta inwestycja faktycznie na tle innych inwestycji się bardzo mocno wyróżnia.
Wyróżnia.
Jest w takim nurcie eko, tak? Ale co jest, słuchajcie, ważne? Kupując u nas willę, martwicie się tylko o wykończenie jej wnętrza, dlatego że inwestor wykańcza całe otoczenie, które znajduje się wokół lokali. Mamy tutaj myśli ogrody, tak, mamy wykończone ogrody i nie tylko jest trawa, ale są również piękne, jest kilkadziesiąt roślin posadzonych. Mamy pięknie wykończone duże, siedemnastometrowe tarasy wyłożone deską kompozytową, a w mniejszych lokalach mamy wykończone również balkony. Myślę, że to jest bardzo duży komfort, prawda, dla mieszkańca, bo bardzo często jest tak, że skupiamy się na wykończeniu lokalu, a to otoczenie tak sobie często pozostaje do wykończenia po macoszemu.
Po macoszemu, wykańczane już na ostatku inwestycji i nierzadko budżetu już braknie na to.
Tak. Dokładnie, więc myślę, że to jest duża zaleta. Ale słuchajcie, co jest ważne, co myślę, na to, na co powinniśmy zwrócić Waszą uwagę, że do, dotychczasowi klienci, niektórzy z dotychczasowych klientów to mieszkańcy osiedla Ławica, które znajduje się tuż obok naszej inwestycji, co oznacza, że chyba tak, i ta infrastruktura, którą mamy już tutaj gotową, mamy przedszkola, mamy żłobki, mamy szkoły, mamy komunikację miejską, jesteśmy w kilka minut w samym centrum Poznania.
Dobrze im się tam mieszka.
Słuchajcie, to wszystko sprawia, że się musi tam bardzo dobrze mieszkać.
No nic dziwnego, bo też działka, na której posadowione jest nasze osiedle, znajduje się w takim rogu pomiędzy lasem, terenem leśnym miejskim i ogródkami działkowymi, więc to są dwa takie tętniące przyrodą, e, i naturalną energią miejsca, które naprawdę widać z okien i one cieszą naszych klientów, więc zapraszamy Was. Pójdźcie tam z nami, pokażemy Wam nasze budynki wewnątrz, na zewnątrz, oprowadzimy Was i być może stanie się to również i Wasze miejsce do życia.
Ja jak zwykle podkreślę, że w naszym biurze nie tylko możesz kupić nieruchomość, ale także sfinansować jej zakup, a więc pamiętajcie, że poprowadzimy Was bezpiecznie przez całą transakcję, nie tylko zakupu, ale również jej finansowania. Cóż więcej powiedzieć, dzwońcie, umawiajcie się i przyjeżdżajcie.
I do zobaczenia.
A my jeszcze zdradzimy jeden, jedną rzecz, Sonia.
Tak, zdradzimy?
Myślę, że powiemy.
No to zdradzimy.
Myślę, że niedługo Was zabierzemy na nową inwestycję, która, która będzie trochę już poza granicami Poznania, też w pięknym, na pięknym terenie, no ale o tym to już niebawem. Moi drodzy, miłego tygodnia, miłego dnia słonecznego i do zobaczenia wkrótce.